Vlogmas dzień piąty, jutro Mikołajki, kochani, także ruszamy. Ja mam mokre włosy, bo właśnie się wykąpałam, trochę umalowałam, żeby Was tak nie straszyć. A jestem w mojej sypialni i chciałabym Wam pokazać coś, co wczoraj zakupiłam w Biedronce. Nie będzie dziś food haulu, bo <laughs> byłam tu właśnie wczoraj wieczorem i już nie nagrywałam. A zakupów było bardzo dużo, więc no nie chciałam Was zanudzać, ale pokażę Wam, co sobie pięknego kupiłam. Tutaj są takie kolczyki, śnieżynki na Wigilię. Myślę, że je ubiorę. Tak z mężem mówię, które te czy te, te czy te. I mówi, no te, oczywiście. I wzięłam jeszcze drugie opakowanie. Drugie opakowanie, mam tutaj trzy pary, więc za chwilę sobie założę może, hmm, może te gwiazdki? Bo nie mam na razie żadnej biżuterii, więc tak. I co? Aha, często pytacie się, co mam na ustach. Często, no może nie tak często, ale były pytania. Więc teraz mam taki błyszczyk z Lovely, przezroczysty. Zobaczcie, już pół zużyłam. On tak fajnie powiększa usta. Sorki, tu jest kabel. <laughs> Widzicie, już nie chcę tego wycinać, ale tutaj pod moją toaletkę jest przygotowany. Muszę właśnie tu ogarnąć, bo wszystkie kosmetyki mam na razie niestety na parapecie. E, następne, czego tak często używam, to z Lovely H dwa O. Kolorek... Yy, jaki tu jest kolorek? O numerku cztery. Bardzo fajny, od Kamilki oczywiście odpatrzyłam. I ostatnio kupiłam sobie to, tego jeszcze nie miałam na ustach, na filmiku chyba, chociaż chyba miałam, z Maybelline taką wysuwaną kredkę. Także tak, jeszcze używam z Biedronki, ale akurat chyba gdzieś mam w kurtce, więc Wam teraz nie pokażę. Ubieram kolczyki i za chwilę przechodzimy do szybkiego otwierania kalendarzy i do pakowania prezentów na Mikołajki, póki mój mąż jest na zewnątrz, bo będę pakować prezent dla mojego męża i dla bratanka, więc szybko chcę to zrobić, póki jeszcze go nie ma. Ubieram kolczyki i lecimy do salonu, do kalendarzy. Dobra, jestem. Zacznę od prezentów, póki mój mąż jest na zewnątrz, bo tutaj będzie właśnie dla niego i dla bratanka prezent. Nie wiem, czy Wam wspominałam. Mam taki papier z Pepco. Kosztował on mnie aż, słuchajcie, równo dwa złote. Mam nadzieję, że mi starczy, więc będziemy pakować w taki papier. E, mam haul z Pepco. Kurczę, te rzeczy wszystko czekają, więc myślę, że jutro chyba zrobimy sobie po prostu filmik z haulem i z kalendarzami. E, a teraz co będę pakować, tak na szybciutko. Dla mojego bratanka te skarpety, które były w jednym z hauli zakupowych, te z Psim Patrolem. I do tego mam z Pepco, też już było w haulu, takie literki układanka, wiecie, to mają być tylko takie drobne upominki, chociaż ja za dzieciaka dostawałam tylko słodycze od rodziców, a nie od wujków i ciotek, no ale wiecie, no, no tak jak jest w rodzinie taki ma- maluch, no to tak miło zrobić prezent. I tutaj takie Mikołaje, no yy, Antoś, Antoś ma na imię, powiem Wam, Antoś ma już No prawie trzy latka w styczniu, więc no już taki też malutki nie jest, no ale jednak wiecie, no, no ja tak mam, że lubię robić prezenty i tak miło mi, no, no na pewno wiecie, jak to fajnie jest dzieciom robić prezenty, jak się cieszą i tak dalej. A dla mojego <laughs> męża yy, wzięłam w Pepco taką koszulkę, właśnie no nie zdążyłam Wam jeszcze haulu nagrać, więc pokażę Wam tą koszulkę już teraz. Cenę oderwałam, więc no wiecie, po ile są mniej więcej koszulki. Nie będę już tu mówić, bo mój mąż ogląda nieraz moje filmy, jak ma czas. Także taką białą koszulkę, on bardzo lubi białą. E, białe koszulki i tutaj taki mamy motocykl, także no nie ma za dużo napisów. Trochę jest wygnieciona. Mam nadzieję, że wejdzie w nią. Coś mała ta Elka. E, mało ma napisów, on nie lubi tak właśnie, jak jest za dużo. Także złożę tą koszuleczkę. Zrobię mu chyba trzy paczki, żeby był taki bardziej zdziwiony, więc zapakuję to osobno, jak mi starczy papieru. I te dwie pary bokserek, które też były już w haulu. Także biorę się za pakowanie, za chwilę pokażę Wam efekt końcowy. I tak oto prezentują się paczuszki. To jest dla Antosia, a to dla mojego męża. Stwierdziłam, że nie będę już, wiecie, przyklejać żadnych kokardek. Postawiłam na taki prosty wygląd tych paczuszek. Na święta oczywiście będą zawsze kokardki u mnie i, i różne wstążki, żeby to ładnie wyglądało. Ale na Mikołaja, no podoba mi się taki swobodny look tych <laughs> paczuszek, że tak powiem. Zaraz muszę to szybko schować, bo mój mąż przyjdzie. Kochani, przy kalendarzach, ale zanim, ale zanim, to dostałam tutaj kolejną karteczkę, zobaczcie. Taka duża koperta, także już Wam pokazuję. Ja już to otwierałam, bo nie mogłam wytrzymać, mówię, taka duża koperta. I zobaczcie, po prostu byłam naprawdę w szoku, że komukolwiek chciało się, ale tak nie komukolwiek, tylko powiem Wam, że to jest od Ani. Zobaczcie, jaką piękną kartkę, że chciało jej się to po prostu dla mnie narysować. No przepiękna. Naprawdę masz, kochana, talent. Bardzo mi się karteczka podoba. I jestem no wzruszona, że chciało Ci się po prostu dla mnie, specjalnie dla mnie, narysować takie piękne świece. Przepiękne, przepiękne są. Ślicznie. Własnoręczna kartka. Bardzo mi miło, bardzo, bardzo. E, oczywiście są w środku życzenia e, i I był jeszcze liścik, ale już Wam nie będę wszystkiego pokazywać. Dziękuję Ci, Aniu, z całego serduszka. Nie spodziewałam się, że dostanę w ogóle własnoręcznie wykonaną kartkę od kogokolwiek. Bardzo, bardzo, naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. Na pewno karteczka dołączy do mojej kolekcji pod moim barem, jak już pewnie widzieliście i myślę, że Ty, Aniu, na pewno już widziałaś. Także Twoja karteczka również tam zostanie doklejona. Przepiękna. Przepiękna, naprawdę. Tak prosta, mm, prosta, bo tylko szary papier i ołówek, ale przepięknie to wygląda. Także odkładam sobie tutaj na bok i przechodzimy do kalendarza. Do kalendarzy, przepraszam. Zaczniemy sobie od Balea, od Balea, od Balea i szukam piątki. Jest, jest, oślepłam. Jest piąteczka, otwieramy i znowu jakaś saszetka. I co tutaj dzisiaj mamy? O, tu jest sól, tu jest sól do kąpieli. Także super, ja uwielbiam kąpiele, mam wannę. Specjalnie w mojej łazience chciałam, żeby była i wanna, i prysznic, w zależności od tego, na co będę miała ochotę. I powiem Wam, że ja prawie codziennie siedzę w wannie. Kocham kąpiele, także super, na pewno zużyję to. Yy, przechodzimy dalej, jestem po śniadanku, jak widzieliście, także hmm. Należy się? Należy. Kolejna króweczka. Czytałam wczoraj Wasze komentarze i jedna z Was napisała mi, bodajże to była Urszula, jeżeli nie, to przepraszam, jeżeli się pomyliłam, ale ja wieczorem siedzę i odpisuję na wszystkie komentarze, więc zajmuje mi to sporo czasu, żeby jeszcze sprawdzić, kto jest aktywny, zapisać to, więc półtorej godzinki nieraz ślęczę. Także naprawdę poświęcam dużo czasu, ale bardzo się cieszę. I właśnie ta jedna osoba, bodajże właśnie Urszula, napisała mi <laughs> na te moje krówki, które mam, tak jakby kupiłam więcej, że to są krówki zapasowe, tak, i one są zapasowe i ja je wyjadam. Ale uśmiałam się, krówki za, zapasowe to był po prostu tekst, perfekt. E, co teraz? Aha, herbaty jeszcze. Zdrapki może za chwilę, na końcu Wam pokażę i odwrócę kamerę, więc sobie dzisiaj inaczej trochę zdrapiemy. E, I dzisiaj numer pięć wyciągam i mamy co? Herbata czarna cytrynowa. O, najbardziej lubię, powiem Wam, z cytryną herbatę, także super. Super, super, na pewno wypiję. Dobra, lecimy teraz ze zdrapeczką i mamy dzisiaj co? Pensję. I od razu pytanie na dzisiaj będzie w tym momencie. Yy, piszecie dla aktywnych, jaką miałam dzisiaj zdrapkę w moim kalendarzu. A teraz przechodzimy do drapanka. I powiem Wam, że chyba powoli trzeba brać się za zastrojenie, za ozdabianie domu, bo jak widzicie i mówiłam prędzej, kolczyki dzisiaj założyłam, a tu jeszcze pustka. Yy, tak więc chyba sobie dzisiaj powolutku zaczniemy, żeby jakoś tutaj inaczej to moje tło wyglądało. Ale teraz drapiemy szybciutko.
Ok, szukamy najpierw może tutaj okienka piątego. No i sprawdźmy, co tam dzisiaj. I dzisiaj mamy skarpetkę.
Za stówę. No niestety, walczymy dalej, walczymy dalej. I sprawdźmy, czy pensja coś nam dzisiaj przyniesie, a raczej mi. Bo e, ja tutaj to drapię, także no fajnie by było, fajnie by było. Bo jak wiecie, dopiero jedna zdrapka wygrała. A dzisiaj dzień piąty, więc miło byłoby, gdyby pensja, którą bardzo lubię, by nie zawiodła. I szukamy czternaście, dwadzieścia pięć, jest trzynaście, osiem, napis pensja, dziewiętnaście, ojej, dwadzieścia sześć obok. I ostatnie to dwadzieścia siedem. No coś, coś pechowo, coś pechowo te zdrapki, no ale nie mówię, bo może jedna ładnie nam tutaj sypnie.
Dobra, kochani, bierzemy się do roboty. Zajmiemy się dzisiaj moim narożnikiem. Także poszewki, znalazłam jeszcze jakieś dwa koce, o których zapomniałam, a dzisiaj byłam w Pepco i chciałam kupić koc. Dobrze, że nie było, bo bym wzięła kolejny. Także skleroza. No ale tak to jest, jak się żyje na kartonach, na walizkach i się przeprowadza parę razy, bo jak wiecie, byłam w Stanach, mieszkałam jeszcze gdzie indziej, byłam u rodziców, także no dużo te moje wszystkie rzeczy przeszły, w wielu kartonach były, no ale tak, takie było moje życie wesołe, bo ja bardzo dobrze to wspominam. No i pozapominałam, a zobaczcie, dwa koce miałam, zielony, czerwony, ale nie mogę znaleźć dwóch cudownych poszewek, też kupionych kiedyś, kiedyś, chyba nawet w Pepco, beżowa ze złotym nadrukiem renifera i biała chyba była w złote gwiazdki. I super by mi tu ożywiła kompozycję. W kamień nie mogę znaleźć, przeglądałam kartony, worki próżniowe, nie wiem. A na pewno je mam, bo jeszcze jak się tu wprowadzaliśmy do domku, to gdzieś się włożyłam, a teraz nie mogę ich znaleźć. No także szkoda. Może jeszcze się znajdą, zobaczymy. Także tak, przechodzimy. Tu już mam wypełniacze. Tu jeszcze jeden, zaraz go odpakuję.
I trzy te poszewki z Pepco. Zaraz je również yy, podcinam z metek, ta już chyba w sumie nie ma. I będę ubierać po-, poszewki, jakoś te koce zaaranżuję. Zostawiłam sobie jeszcze jedną tą zieloną, żeby nie było tak tylko na czerwono, skoro nie mam tamtych. No trudno. No ale jeszcze może się znajdą. Dobra, biorę się do roboty, obejrzycie to w przyspieszeniu, żeby nie było to za długie. Ta zielona finalnie została tutaj, ale nie wiem, nie wiem, czy ją tego zostawić, a ten kącik prezentuje się tak. Tutaj podłożyłam czerwony kocyk, żeby się coś ciekawszego zadziało. Ten mój niedźwiadek został tam z tyłu, widzicie kalendarze. Ten zielony jest taki, jak będzie po prostu mi chłodno, żeby się przykryć i no, żeby jakiś kolor jeszcze wprowadzić. A poduszeczki poukładałam tak. No kurczę, bardzo żałuję, że nie mam tego z tym złotym jelonkiem i tego z gwiazdkami, tej poszewki. Mam nadzieję, że jeszcze znajdę i tutaj przemienię, bo myślę, że fajnie by to tutaj urozmaiciło. I nie wiem, czy tą zieloną tutaj dać, czy to już... Nie, coś tak... No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Powiem Wam, że mam problem z tymi poduszkami, jak to zrobić, żeby to wyglądało. Napiszcie mi, zasugeruję się. Czy tak ma być, czy za dużo kocy, czy może ten koc zabiorę. Doradźcie mi, czy tak jest lepiej, czy za łyso. Zawsze mogę go schować, bo tutaj mam tą część otwieraną. Także mieliśmy dekorować razem, więc pytam się Was, co myślicie? Bez tego kocyka, z kocykiem? Dołożyć tutaj gdzieś tą poduszkę zieloną, czy to już będzie za wiele? Tutaj chyba już będzie za dużo, jak ją położę, co? Tak nie będzie... Ona wygląda na czarną teraz. No nie podoba mi się samej to, więc ta poduszka chyba jednak zostanie po prostu tutaj, gdzie prędzej pokazywałam Wam. Albo ją schowam też. Tam jest wypełniacz z Pepco, widać. A to są te z Allegro, są takie puszyste te poduszki. Ta taka trochę oklapła. No ale nie mam już tych wkładów, więc tak musi zostać. Ale dajcie mi znać, czy podoba Wam się efekt. Czy coś zmienić, czy coś dodać. Nie jestem dobra w dekoracjach. <laughs> Także no, no nie wiem. Piszcie w komentarzach, co myślicie. Ten kocyk przerzuciłam na razie tutaj, koło tej poduszki. No nie wiem, czy tu się za dużo nie dzieje, czy zostawić tylko tamten kącik. Piszcie mi w komentarzach. A to jakby co, to nie jest brudne, tylko to jest taki materiał, który się zaczesuje. Więc jeszcze powinnam, o, tutaj tak samo tą poduszkę ładnie pozaczesywać i będzie wtedy ok.
Dobra, zdaję się na Wasze opinie, co tutaj z tym zrobić. Może ktoś ma inny pomysł. Co dwie, trzy głowy albo kilka, to nie jedna. Także czekam na Wasze e, wskazówki. Dobra, kochani, żegnam się z Wami w tym filmiku. E, miło mi, że oglądacie te vlogmasy, bo nie spodziewałam się tak dużej oglądalności, także bardzo, bardzo się cieszę. E, I jeżeli chcielibyście zrobić mi prezent na Mikołajki, czyli w dzień, w który to oglądacie, czyli jutro, to zostawcie oczywiście subskrypcję i łapeczkę do góry, bo komentarzy jest naprawdę dużo, więc się bardzo, bardzo cieszę. Ale ci, co nie subskrybują, a chcieliby zobaczyć uśmiech na mojej twarzy <laughs> i oczywiście zrobić mi malutki prezent, który Was nic nie kosztuje, to zostawcie tą subskrypcję, będzie mi bardzo, bardzo miło i będę wiedziała, że filmiki Wam się też podobają i chcecie zostać ze mną na dłużej. Trzymajcie się cieplutko. Do jutrzejszego odcineczka, do jutrzejszego vlogmasa. Pa!